3, 2, 1, jesteśmy, Prawda Moto, w zasadzie kilka minut po zakończeniu Grand Prix Austrii wraz z Andrzejem Borowczykiem. Mam nadzieję, że oglądaliście naszą relację w Polsacie. Musimy zacząć od największego bohatera dzisiejszego dnia, od Maxa. Dawno takiej dominacji nie oglądaliśmy, a w zasadzie jeśli już ktoś dominował, to był to Lewis.
No wiesz, użyłeś określenia bohatera. Ja bym wcale nie powiedział, że takiego bohatera, no oczywiście wygrał, jest to wszystko poza dyskusją, ale myślę, że to jego zwycięstwo było spodziewane, więc w tym momencie, bo zawsze ja widzę bohatera gdzieś troszeczkę w innym miejscu, jeżeli właśnie było coś niespodziewanego, coś się wydarzyło nagle i ten zawodnik, przynajmniej tak to w sporcie powinno wyglądać i tak to myślę wygląda w sporcie, uzyskał jakiś niesamowity wynik, właśnie zupełnie niespodziewany, urósł do roli bohatera. Lewis Hamilton, odnosząc przez tyle lat zwycięstwa i wygrywając niemal seryjnie, myślę, że też w pewnej chwili przestał być już funkcjonować jako bohater. To się stało pewnego rodzaju normą. Oczywiście, że Verstappen dokonał czegoś niezwykłego, ponieważ zdominował trzy ostatnie wyścigi, tak jak mówiłeś, ustrzelił tego wielkiego szlema, bowiem wygrał wszystko i kwalifikacje, i wyścig, i najlepszy czas okrążenia, więc to jest poza dyskusją. Natomiast ja myślę, że ten wyścig miał kilku bohaterów. Oczywiście Lando Norris, fantastyczna jazda. Mnie imponuje ten chłopak, jeżeli chodzi nie tylko o jego umiejętności fantastyczne, ale również psychikę, bo najczęściej ci młodzi zawodnicy popełniają błędy, nie trzymają ciśnienia, jak mówią właśnie sami, jak mówi młodzież. Natomiast Norris dostaje 5 sekund kary, jest w opałach i okazuje się, że to go wzmacnia, a nie osłabia, że jedzie fantastycznie. Zresztą zasłużenie został wybrany zawodnikiem dnia. Powiem szczerze, że no imponuje mi George Russell. Bardzo żałuję, że nie udało się jednak dowieść tego 10. miejsca, bo Russell rzeczywiście no, pokazuje, że jest świetnym kierowcą. To jest łatwo porównać jego i Latifiego, dysponują tym samym samochodem. Nie wierzcie, proszę Państwa, w te bajki, że jeden kierowca ma taki samochód, drugi gorszy, drugi inny. Ja wiem, tak, są tacy zawodnicy, którzy mają inne zdanie, ale te subtelności mogą wynikać z pracy danego zawodnika, który w taki, a nie inny sposób ustawia sobie samochód, więc oczywiście ja bym obok Verstappena postawił tutaj jako bohaterów też tego wyścigu Lando Norrisa, postawiłbym George'a Russella.
To pan z Rosji ma inne zdanie.
Powiem szczerze, że świetny, po raz kolejny bardzo solidny wyścig pojechał Carlos Sainz. Myślę, że bardzo dobry wyścig pojechał również Charles Leclerc i w tych dwóch ostatnich przypadkach biorę pod uwagę to, że nie dysponują przecież jakimś fantastycznym, wspaniałym samochodem, natomiast dzięki strategii, no to już zapewne jest rola tutaj zespołu, przynajmniej jeżeli chodzi o Carlosa Sainza, potrafił się Carlos Sainz znaleźć aż tak wysoko.
Przede wszystkim należy dodać po tych wymianach, roszadach, po tym jak mamy nowego stratega w Ferrari widać, że myśli długofalowo i nie popełniają kardynalnych błędów. W trakcie transmisji wspominałeś ten szablonowy przykład nieporadności Ferrari, kiedy Fernando Alonso stracił tytuł mistrzowski, utknął za Rosjaninem Witalijem Pietrowem i to był taki moment, kiedy ogromny wstrząs miał nastąpić w Ferrari. Teraz wydaje się, że w tym elemencie są w zupełnie innej sytuacji, ale chyba warto się pochylić nad tymi kierowcami, którzy pełnią rolę drugoplanową w każdym zespole. Przede wszystkim bardzo jestem zawiedziony tym, jak długo do formy dochodzi Daniel Ricciardo. Nie przemawia do mnie argument, że tęskni za Australią, że nie odwiedził swojej rodziny, dlatego tak jeździ na tle Lando Norrisa. Oczywiście biorę pod uwagę fakt, że samochód jest bardziej przyjazny dla Lando Norrisa. Był budowany pod niego, bo przecież dłużej w tym zespole jest Brytyjczyk, ale mimo wszystko czego innego spodziewaliśmy się, kiedy zatrudniali Australijczyka.
No tak, to nie są argumenty, no może nie powinienem tak mówić, ale wydaje nam się, przecież proszę Państwa, mamy do czynienia z najlepszymi kierowcami świata i Daniel Ricciardo nie jest nowicjuszem. To nie jest człowiek, który poprzednio rywalizował, nie obrażając oczywiście nikogo, ale w innej dyscyplinie sportu, tylko jest to uznana marka, świetny kierowca i no, to jest między innymi part of the job, to jest część tej jego pracy. Musi się dostosować do pewnego troszeczkę inaczej ustawionego samochodu, albo ten samochód tak ustawić, aby mu odpowiadał, aby mógł jeździć. Ja myślę, że gdzieś tam u Australijczyka pojawił się troszkę inny problem. Nie liczył oczywiście, że są jakieś tam pewno preferencje związane z ustawieniem auta, niekoniecznie musi sobie z tym poradzić. Możliwe, że ten samochód rzeczywiście w takim, a nie w innym kierunku został zbudowany, chociaż ja w tę bajkę nie wierzę. Lando Norris jest za młody, żeby mógł mieć w stanie taki duży wpływ na tworzenie tego samochodu. To już zostało stworzone troszeczkę później i kto wie, czy nie przez ten obóz Daniela Ricciardo właśnie, także raczej bym to włożył między bajki. Natomiast myślę, że największą rolę odegrała tu psychika. Ricciardo się po prostu sam bardzo mocno zdziwił, że nagle taki młokos, taki młody chłopak zaczyna go najnormalniej w świecie lać. No trzeba to nazwać po prostu po imieniu. I to było to, Ponieważ stało się to w kilku wyścigach, więc nagle powstał problem, zrobił się problem, nastąpiła jakaś blokada, okazało się, że ten wiecznie roześmiany Daniel, który wydawało się, że jest po prostu nie do ruszenia, jeżeli chodzi o jego psychikę, no nagle z tą psychiką może mieć problem. Ale mam sugestię, porozmawiajmy sobie, mamy sezon ogórkowy, mamy wakacje, mamy lato, nie zanudzajmy tutaj kibiców, nie wiem, większymi, mniejszymi analizami. Porozmawiajmy sobie na Boga nie o sekundach, nie o metrach, centymetrach, różnych zmianach technicznych. Wiem, że masz tu całą listę <laughs> różnego rodzaju takich historii, moglibyśmy tak do rana, ale
Mówię o drugich kierowcach i teraz przechodzę do istoty sprawy. 2 do 7 w kwalifikacjach, konfrontacja Lewisa z Valtterim Bottasem. Początek wyścigu, kiedy ruszył w pogoń za Lando Norrisem Lewis Hamilton. Z tyłu stawki za tą dwójką był Valtteri Bottas i tego tempa nie dotrzymał. Mamy już dwuletni kontrakt Lewisa Hamiltona. Drugie miejsce w Mercedesie jest ciągle otwarte. Dziś pojawia się informacja, że Valtteri Bottas chce zostać w Formule 1 i będzie szukał alternatyw. Tego typu słowa, mimo że oczywiście następne zdania padły, że ale w tej chwili to nie czas na to, żeby negocjować kontrakty i tak dalej, ale tego typu sugestie pojawiają się wtedy, kiedy człowiek czuje się niepewnie.
to też, ale jeżeli dobrze rozumiem znaczenie słowa alternatywa, to są dwa, proszę Państwa, wyjścia, czyli jedno to jest, że Valtteri Bottas sobie szuka nowego miejsca pracy, a drugie to jest to, że zostaje w Mercedesie.
Wiemy, że rozmawiał z Alpine w pewnym momencie, ale teraz jest zamknięte.
Tak, ale no wiemy, że to jest nie temat jest zamknięty, ponieważ podpisali również już kontrakt z Oconem, Alonso ma jeszcze ważny kontrakt na przyszły rok. Nie sądzę, aby byli tacy odważni i chcieli się rozstać z Alonso po tym pierwszym już jego sezonie w zespole. Zresztą chyba nie ma sensu, bo spełnia ich oczekiwania. Ja bym powiedział w ten sposób, jeżeli chodzi o Bottasa, są no, dwie opcje, dwie możliwości i pytanie jest, którą z tych opcji wybierze Toto Wolff. Pierwsza opcja to jest taki zapewnienie sobie jeszcze spokoju na jeden sezon. Musimy wziąć pod uwagę to, że w przyszłym roku następuje ta radykalna zmiana regulaminów i że to może być bardzo trudny sezon dla wszystkich zespołów. Będą się musieli w tym wszystkim połapać, będą nowe samochody, będą nowe również opony o zupełnie innym rozmiarze, więc też nie wiadomo, jak to wszystko będzie przebiegało, więc może zachowanie spokoju, jeżeli chodzi o ustawienie, zestawienie kierowców, jest tutaj wskazane i skoro Hamilton podpisał kontrakt na 2 lata, to może się w ten sposób porozumieli z Hamiltonem. Hamilton jednocześnie też możliwe, że coś takiego narzucił, że powiedział: panowie, okej, W przyszłym roku ja chcę mieć święty spokój, więc zostawcie mi proszę Bottasa, który chodzi tylko i najwyżej nos ma na kwintę, ale nie marudzi, nie gada, nie przeszkadza mi w życiu i w pracy. Natomiast w następnym sezonie weźmiecie sobie tego swojego wymarzonego Russella i wtedy już będziecie robili, co będziecie chcieli. Ja po 2 latach odchodzę, a wy zostaniecie z Russellem, któremu ja pomogę urosnąć, że tak powiem. To jest jedno z tych rozwiązań. Oczywiście drugie rozwiązanie jest takie, że Russell przechodzi od przyszłego roku do Mercedesa. Potencjalnie Lewis Hamilton ma wtedy problem. Tak możemy to sobie wyobrazić. Już też nie należy przesądzać, bo może wcale niekoniecznie będzie miał ten problem, ale myślę, że Russell jest na tyle utalentowanym kierowcą i widać, że ma takie niesamowite i trudno mu się dziwić parcie do przodu, że kiedy wsiądzie do tego Mercedesa, będzie chciał z tego skorzystać. Pokazał nam w ubiegłym roku na torze w Bahrajnie podczas Grand Prix Sakhir, że możliwości ma gigantyczne, ogromne. Oni chyba wszyscy sobie z tego świetnie zdają sprawę, więc pytanie jest teraz, jaką opcję, którą z tych opcji wybierze Toto Wolff? Czy jeszcze rok względnego spokoju w zespole i spokoju dla Lewisa Hamiltona, czy od razu rozpoczynamy walkę na zupełnie innym poziomie, w innych realiach, już kreując nowego mistrza, bo niewątpliwie ten Russell, mówiąc brzydko, papiery na mistrza to ma.
Nasz wspólny znajomy Dieter Rencken sugeruje, że też nie będzie zaskoczeniem, jeśli zobaczymy Valtteriego Bottasa w Alfie Romeo. Patrząc na to zresztą, jak jedzie Kimi Raikkonen, widzieliśmy, w jaki sposób zakończył dzisiejsze ściganie, ale Kimi w kwalifikacjach nie ułatwia sobie sprawę. Doświadczeniem udaje się awansować o kilka pozycji w trakcie wyścigów, ale notorycznie dostaje lanie w sesji kwalifikacyjnej od Giovinazziego, zresztą 7-2 też współczynnik, który nie przemawia za Kimim. Odzywa się, jak to Kimi, jest ulubieńcem kibiców, ale to już chyba jest dogorywanie na tym miejscu.
Decyzje, jak wiesz, będą zapadały w innym miejscu, nawet chyba niekoniecznie w Hinwil, w zespole Alfa Romeo Racing Orlen, bo tak się ten zespół nazywa. Na marginesie właśnie pytanie, jak się będzie nazywał w przyszłym roku. Myślę, że tu sprawa jest otwarta i nieprzesądzona. Myślę, że decyzje będą zapadały w innym miejscu, chociażby w kontekście tego, co się wydarzyło w sobotę po południu wieczorem, gdzie spotkali się szefowie tych motoryzacyjnych koncernów i rozmawiali już o przyszłości jednostek napędowych w Formule 1 od 2025 roku, bo to będzie, kto wie, czy to nie będzie klucz do dalszego rozwoju Formuły 1, do kierunku, w jakim będzie rozwijała się Formuła 1. Więc decyzja, jeżeli chodzi o ten zespół, myślę, że zapadnie akurat w troszkę innym miejscu, niekoniecznie w Maranello.
może w Modenie, a może w Turynie, prawda? Więc może być to w różnych miejscach. I ja powiem szczerze, że nie zdziwię się, jeżeli w przyszłym sezonie w barwach zespołu Alfa Romeo nie będzie ani Kimiego Raikkonena, ani nie będzie Giovinazziego. Ten zespół przede wszystkim ma jeden cel: wypromować brand Alfy Romeo, po prostu utwierdzić użytkowników tej właśnie firmy, tego brandu, że no, te samochody są warte grzechu, bo są, myślę, warte. Są to w tej chwili jedne z najładniejszych samochodów na rynku. Ja nie mówię o samochodzie Formuły 1 bynajmniej, prawda? Tylko o tych samochodach produkcyjnych i tam jest potrzebny jakiś taki zastrzyk świeżej krwi od strony marketingowo-promocyjnej. Giovinazzi jest osobą, która kompletnie się do tego nie nadaje. Kimi, tak jak wspominałeś, jest uwielbiany przez kibiców, bardzo go ludzie lubią, ale nie wiem, czy to jest taki też idealny model do promowania, dalszego promowania. Ma swoje lata, wyników już nie będzie, więc
Mick?
Bottas, o którym wspomniałeś, ale Mick Schumacher. Myślę, że to jest ten kierunek sympatyczny. Wiadomo, ma za sobą rynek niemiecki, młody, blondyn, nordycki typ. Proszę Państwa, nie mówię o sobie. W każdym razie myślę, że Mick Schumacher to jest, aż się ciśnie tutaj na usta to imię i nazwisko, jeżeli chodzi o zespół Alfy Romeo. Zobaczymy, czy to się zmaterializuje. Natomiast czy uważasz, że rzeczywiście Russell z kolei, bo my nie bierzemy w ogóle tego pod uwagę, tylko cały czas mówimy, że Russell powinien przejść, a może Russell sobie zrobi krzywdę, jak znajdzie się w otoczeniu Hamiltona.
Dla mnie myślę, że nie myśli Russell w ten sposób z prostego powodu. Zobaczył ścieżkę rozwoju Leclerca. Zdaje sobie sprawę, że w GP3, Formule 3, GP2, F2, w seriach, które przecież są bezpośrednim zapleczem Formuły 1, osiągnął dokładnie to samo co Leclerc. Pokazał w Sakhir, sam sobie też udowodnił, że wsiadając do nowego samochodu w zasadzie od razu już był konkurencyjny, co więcej sprawił, że to Bottas wyglądał na debiutanta, a nie on. Myślę, że w tej chwili absolutnie nie ma wątpliwości co do tego, czy poradzi sobie z Lewisem Hamiltonem. Zresztą to George Russell jest autorem tych słów. Ja dzięki Lewisowi nauczyłem się, że są momenty, kiedy lepiej jest siedzieć cicho i słuchać, co druga strona mówi.
No tak, ale Leclerc, jeżeli już robisz to porównanie, Leclerc, kiedy trafił do Ferrari, nie miał Lewisa Hamiltona, tylko Sebastiana Vettela. Oczywiście Vettel to też czterokrotny mistrz świata, ale był na zupełnie innym etapie swojej kariery niż jest obecnie Lewis Hamilton. Ja wiem, że Lewis Hamilton może być po tym sezonie dość mocno, no może zdruzgotany za duże słowo, ale troszeczkę przygnieciony faktem, że bo tak to się, proszę Państwa, zanosi na to, że po prostu Verstappen go rozjedzie, no najnormalniej w świecie.
Mówiąc, więc Lewis będzie trochę w takim sporym dyskomforcie, co nie oznacza, że nie potrafi jeździć i że nagle to wszystko należy odłożyć już gdzieś tam w dalekiej przeszłości. Tak na pewno nie będzie. Będzie bardzo dużo zależało od samochodu. Pytanie jest teraz, na ile George Russell jest w stanie ten samochód Mercedesa w przyszłym roku rozwijać. Wiemy doskonale o tym obaj, że Lewis nie znosi symulatora, nie znosi tej pracy takiej przy samochodzie.
A Russell jest tytanem pracy.
Russell jest tytanem pracy, więc to oczywiście działa na jego korzyść. Pytanie tylko, czy będzie bardzo szybko w stanie wskoczyć w tryby tej dość sprawnie działającej maszyny, która nazywa się Mercedes AMG. Tych pytań, myślę, dotyczących zmian kadrowych jest bardzo, bardzo dużo. Poruszyliśmy tak, czego nie ruszyliśmy. No w Ferrari zmian nie będzie, prawda?
Tak, bo nie ma sensu. W tej chwili jest harmonia, w tej chwili są w trakcie przybudowy ekipy i powrotu do czołówki i myślę, że ta dwójka Sainz Leclerc jest doskonała. Co więcej, wydaje mi się, że McLaren nie docenił, jak dobrym kierowcą jest Sainz i w tej chwili z Sainzem i Lando Norris z Sainzem myślę, że mieliby już zapewnione to trzecie miejsce w klasyfikacji.
Ale nie pasował do McLarena.
Natomiast z Danielem Ricciardo jest kłopot, bo nie punktuje tak, jak powinien. Co więcej, nawet dzisiaj była bardzo dobra okazja, by wyprzedzić Pereza, który miał 10 sekund kary. Nie zdołał go dogonić.
No oczywiście możemy mieć tu pretensje do Ricciardo za taką, a nie inną jazdę, natomiast tak, oczywiście darzymy go sympatią, bo trudno go nie lubić, natomiast ja myślę, że Sainz nie najlepiej czuł się w tym McLarenie i to, że się tak odnalazł świetnie w Ferrari, bo się niewątpliwie świetnie odnalazł w Ferrari, to tylko świadczy o tym, że to jest jednak basen Morza Śródziemnego, proszę Państwa, tak to określmy, a nie zimne, chłodne Wyspy Brytyjskie, gdzie ciągle pada deszcz.
Przy całej sympatii, bo to
I Daniel Ricciardo też zresztą ze słonecznej Australii, ale spędził praktycznie całe swoje dorosłe życie na kontynencie europejskim i tam bardziej pasuje do tego McLarena. Zresztą McLaren dość specyficzny zespół. Co powiesz na temat Williamsa? Bo przyjmijmy to założenie, że jednak Russell odchodzi. Ja wiem, że to najprościej by było, gdyby zamienili się z Bottasem miejscami, ale niekoniecznie tego typu scenariusz jest możliwy, niekoniecznie taki scenariusz zostanie zrealizowany. Weźmy pod uwagę to, że jest w Williamsie nowy właściciel, że jest nowe kierownictwo, po prostu w dość bezceremonialny sposób usunięto poprzednie kierownictwo, rządzi w tej chwili taki duopol dwóch gości, proszę Państwa. Jeden nazywa się Jost Capito, drugi nazywa się FX Demaison, czyli Francuz rządzi. No, Capito jest, o ile właśnie, to jest pytanie, czy Capito jest Niemcem, czy Anglikiem. Teraz sam siebie zagoniłem w kozi róg. <laughs> Natomiast to są panowie z rajdów, którzy generalnie przez wiele lat kierowali zespołami rajdowymi, zresztą z ogromnymi sukcesami. I no, powiedział coś takiego interesującego Jost Capito ostatnio, że gdyby był na miejscu Russella, to zastanowiłby się nad przyszłym sezonem, ponieważ Russell już zdaje sobie świetnie z tego sprawę, że ten samochód w przyszłym roku może być zupełnie inny, w domyśle dużo lepszy. Ja myślę, że jest już teraz lepszy. Russell nie jeździłby tak, jak jeździ, gdyby nadal dysponował tym paździerzem.
Carlos Sainz powiedział po kwalifikacjach, bo przecież i Russell, i Sainz jechali na pośredniej mieszance, że Williams jest od nas szybszym autem. I to powiedział kierowca Ferrari. Na tym torze w tych warunkach Williams był szybszy i dlatego Russell był wyżej od nas. Czy to jest usprawiedliwienie? Gdzieś tam ziarenko prawdy jest, bo Russell wyciska z tego samochodu 110%, ale te 110% jest nieporównywalne z tym, co oglądaliśmy 2 lata temu, rok temu, czy nawet 3 lata temu, kiedy ten samochód także był daleki od konkurencyjnych.
Złote ręce, proszę Państwa, człowieka z rajdów, bo FX de Maison to jest człowiek rajdów przez 10 lat w Volkswagenie, który nie jest wykluczone, że z jednym ze swoich brandów, a więc czy to Audi, czy Porsche, bo szefowie tych firm uczestniczyli w tym spotkaniu, o którym już mówiliśmy w sobotni wieczór. Ale no mówi się o tym, że oni mogą też trafić do Formuły 1. Byłoby to coś fantastycznego, gdyby któraś z tych firm, któryś z tych brandów trafił do Formuły 1. Natomiast no ja sobie oczywiście tutaj zażartowałem, bo nie jest możliwe w tak krótkim czasie dokonanie takich dużych zmian technicznych. To jest proces, ale myślę, że to tylko potwierdza, że ten proces zmian w Williamsie idzie w dobrym po prostu kierunku. Kto nam jeszcze został tak zespół? No,
Jest puste miejsce w teorii obok Sebastiana Vettela, bo moim zdaniem
tata nie wytrzyma nerwowo?
tata <laughs> może nie wytrzymać nerwowo, chociaż przyzwoity poziom prezentuje Lance Stroll, ale na ambicje Astona Martina w pewnym momencie wydaje mi się, że to jest szklany sufit. Stroll pewnego pułapu nie przeskoczy.
No tak, i nie przeskoczy też pewnego pułapu promocyjnego, bo to jest bardzo istotne w przypadku tego zespołu. I jeżeli Vettel jest jakąś postacią, jakąś osobą, to niewątpliwie Junior Stroll taką nie jest. A skoro już jesteśmy przy synach bogatych tatusiów, to analogiczna historia w Williamsie. Ja się wcale nie zdziwię, jeżeli Nicolas Latifi no, zakończy swoją karierę w Formule 1 na tym sezonie, ponieważ z tego, co mi wiadomo, to nowi właściciele Williamsa spłacili już długi, jeżeli chodzi o pana Latifiego, czyli tatę Nicolasa Latifiego, bo on tam spore pieniądze im pożyczył, więc już te pieniądze zostały oddane. Przestał już, oczywiście, że jakaś tam porcja spora jeszcze do budżetu zespołu wpada. Nie wiem, on jest chyba nawet jeszcze jakoś tam umocowany właścicielsko, ale już w niewielki sposób nie ma, powiedzmy, przewagi.
Tak. Na taki sposób, że mogą poinformować syna, że będzie trzecim kierowcą na przykład.
Tak. No właśnie, chociażby, więc no nie oszukujmy się, Latifi to nie jest kierowca, który zrobi karierę w Formule 1. Nie najgorzej sobie dawał radę w Formule 2, ale też bez fajerwerków. To nie były jakieś tam wyjątkowe.
No nie był to ani Leclerc, ani Russell, ani nawet Nick de Vries.
Tak, dokładnie. Tak, także to nie były takie cuda, więc nie zdziwię się, jeżeli Williams w momencie, kiedy Russell odejdzie z Williamsa, będzie miał zupełnie nową dwójkę zawodników i no, dzięki temu może się pojawić jakiś kierowca, którego jeszcze dotychczas w Formule 1 nie było, że na przykład Bottas wróci do Williamsa, bo kiedyś przecież jeździł Bottas w Williamsie i pojawi się zupełnie nowy, młody kierowca obok niego.
Na zakończenie, bo za chwilę mamy legendarny tor Silverstone i Mercedes obiecuje, że będzie kilka poprawek. Wierzysz w to, że Mercedes jeszcze w tym sezonie, długim bardzo sezonie, to należy dodać, wróci do walki koło w koło z Red Bullem?
No wiesz, to jest sprawa wiary. No, <laughs> oczywiście Mercedes był tym zespołem takim, który czy się chciało wierzyć, czy nie chciało, to zawsze coś robili, tak, wyznaczał standardy.
Wyznaczał standard.
Jeżeli mieli jakiś problem, to szybko ten problem rozwiązywali. Natomiast kto wie, czy w tej chwili na przeszkodzie nie stoją te limity finansowe, że jest im trudno strasznie przeskoczyć te pewne limity finansowe. No i oczywiście może zastanawiać też, czy już nie zajęli się przesadnie konstrukcją na przyszły sezon. Nie zdawali sobie sprawy z tego, że na pewno się zajęli, taka jest też prawda, nie zdawali.
Helmut Marko, tu otworzę nawias, powiedział, że my nie popełnimy błędu BMW Sauber z 2008 roku i będziemy walczyć o tytuł do końca.
No tak, no więc oczywiście, czyli oznacza to, że będą cały czas poprawiali ten samochód, na ile to oczywiście możliwe, bo te możliwości nie są gigantyczne, ale wiemy, że tysięczne części sekundy decydują dzisiaj o sukcesie w Formule 1, więc nie jest wykluczone, że Mercedes przyjrzy się jeszcze temu, co się dzieje przy tym zaangażowaniu ich, jeżeli chodzi o poprawki i o zmiany i powiedzmy po trzech wyścigach, nie ogłaszając, broń Boże, tego światu, ale po prostu odpuszczą, bo stwierdzą, że szanse na pokonanie, bo myślę, że wykonują na razie w tej chwili wszystko i no nie są Hamiltonowi w stanie dostarczyć taką maszynę, która by pozwalała mu na pokonanie w tej chwili Verstappena. No do tego Verstappen nie jest tuzinkowym kierowcą, więc wiadomo, że pokonanie go no, graniczy w tym momencie z cudem, nawet biorąc pod uwagę klasę Lewisa Hamiltona. No musiałby dostać po prostu szybszy samochód i wtedy byłoby to możliwe.
Kiedyś wszyscy byliśmy w szoku, kiedy młody, nieopierzony Niemiec o nazwisku Schumacher wygrywał i wszyscy mówili, no jak to, skąd to się wziął, no przecież jest Mansell, przecież jest Senna, przecież to są tacy, tacy wielcy kierowcy. Później przyszedł kierowca z Hiszpanii i wielkiego Schumachera strącił z tronu.
Ale to były inne czasy.
Może.
To były inne czasy, jeżeli chodzi o rozwój samochodu.
<laughs>
Zwróć uwagę, że
Tak, ale też w 2005 roku zmieniono przepisy, żeby ukrócić dominację Ferrari. Teraz mamy podobną historię. Zmieniono przepisy, żeby ukrócić dominację Mercedesa. Co do tego nie ma najmniejszych wątpliwości.
natomiast wydaje mi się, że te różnice między samochodami i pole do popisu do rozwoju samochodów kiedyś były zdecydowanie większe. Dzisiaj to są rzeczywiście te tysięczne części sekundy i znalezienie tych powiedzmy 10 tysięcznych sekundy kosztuje fortunę. Nie jest to takie proste, zespoły się przyznają zresztą do tego, więc troszeczkę to wygląda inaczej. Kiedyś, no moglibyśmy oczywiście się zastanawiać, ile procent to kierowca, ile procent to samochód, ile procent to opona, prawda? Natomiast kiedyś się mówiło, że to dokładnie po 1/3. Ja nie podejmuję się, żeby powiedzieć, jak to procentowo dzisiaj wygląda, natomiast wydaje mi się, że nawet najlepszy kierowca, który odstaje wręcz o klasę od całej stawki, no nic nie zwojuje, jeżeli nie będzie miał dobrego samochodu. Tutaj taki symptomatyczny strasznie jest ten przykład Russella i ten jego ubiegłoroczny występ, może przypadkowy, bo też to biorę pod uwagę na torze w Bahrajnie podczas Grand Prix Sakhir, no wyglądało to w taki sposób, obaj wiemy, oglądaliśmy ten wyścig, wyglądało to w taki sposób, jakby objawił się kierowca z innego świata, że kiedy dostał nagle super samochód.
Oglądaliśmy, komentowaliśmy Formułę 2, Lando Norris ścigał się z Russellem i to Russell był mistrzem, a Lando Norris był za Russellem.
No tak, ale to jest, ja jeszcze, ponieważ nie jest tajemnicą, że bardzo lubię rajdy, proszę Państwa, i nadal bardzo obserwuję rajdy, kiedyś komentowałem je przez wiele lat, więc posłużę się takim rajdowym jeszcze troszeczkę określeniem, które nie wiem, czy ono porównaniem, czy tak idealnie tutaj do tego wszystkiego pasuje, ale pokazuje, czym są też warunki, czym jest maszyna, czym jest samochód. W rajdach bywali zawodnicy tacy, którzy świetnie spisywali się w samochodach niższej klasy, byli bardzo szybcy, wszyscy się nimi zachwycali, które tak, to tak się kiedyś mówiło, królenki właśnie.
Król Enki.
Natomiast kiedy przesiedli się do wórca, czy jeszcze kiedyś do samochodu grupy A, to nagle się okazało, że coś takiego przestało występować. No, możliwe, że tutaj też są tego typu sytuacje, w wielu przypadkach oczywiście, kiedy zawodnik jedzie w tych niższych klasach, jeździ, rzeczywiście spisuje się znakomicie, przechodzi wyżej na wyższy poziom i nagle się okazuje, że nie jest w stanie tego wszystkiego udźwignąć.
Nie zawsze to działa, ale nie zawsze też nie działa.
Zobaczymy. Z pewnością mamy troszeczkę zmienione opony i mamy nowe otwarcie na torze Silverstone. Jak to wszystko będzie wyglądało? Oczywiście będziemy z Wami, będziemy analizowali to, co dzieje się na Silverstone, a później na Hungaroring, gdzie także będziemy dla Was komentować. Prawda Moto, klikajcie, subskrybujcie.